Piotr Potycz, dyrektor klubu sportowego Konfeks Legnica. W dniu dzisiejszym startowały cztery drużyny. Ze względu na COVID nie zapraszaliśmy więcej drużyn dla, ze względów bezpieczeństwa. Grały drużyny W K S Śląsk Wrocław, Parasol Wrocław, Konfeks Legnica oraz Miedź Legnica. Graliśmy systemem każdy z każdym, że odbyło się sześć meczy, wszystkie bez kontuzji, szczęśliwie się odbyły i wszystkie dobiegły do końca. Zdecydowanie najlepszym zespołem była drużyna Miedzi Legnica, która wygrała wszystkie mecze, zdobyła pierwsze miejsce, drugie, drużynę, drugie miejsce zdobyła drużyna W K S-u Śląska Wrocław, która walczyła w ostatnim meczu z Konfeksem, mimo że przegrywała jeden zero, zwyciężyła trzy jeden i dzięki temu wyskoczyła w ostatniej chwili na drugie miejsce, wskoczyła. Trzecie miejsce zdobyła drużyna Parasola Wrocław i czwarte miejsce gościnny Konfeks Legnica, który po prostu no, nie chciał krzywdy zrobić drużynom po prostu przyjezdnym. Bo dzięki takim właśnie imprezom, jak organizujemy od dwudziestu sześciu lat, bo to dzisiaj był dwudziesty szósty turniej imieniem Włodzimierza Jantury. Jest to najstarszy turniej w ogóle na Dolnym Śląsku piłkarski, który się odbywa tak długo i nieprzerwanie, z przerwą tylko roczną w ubiegłym roku ze względów covidowych. No i dzięki temu na przykład no tutaj w naszej imprezie startowali i zaczynali też grę no tacy zawodnicy, którzy doszli do reprezentacji Polski, jak Marcin Robak, jak Grzesiek Barczak, grał też yy, Zakrzewski, który grał w, w Olimpii Poznań, potem w Miedzi Legnica. Dużo zawodników, którzy tutaj rozpoczynali u nas, no osiągnęli dużo, a tych dwóch zawodników, które mówiłem, Marcin Robak i Grzesiek Barczak, dostąpili zaszczytu gry w pierwszej reprezentacji Polski.
Norbert Palimonka, prezes Fundacji E S P A. No jedną z naszy, jednym z naszych celów statutowych jest wspieranie kultury fizycznej, sportu. Młodzi zawodnicy są dla nas ważni, aby im się chciało, abyśmy mogli ich zachęcić w jakiś sposób, dlatego funda-, Fundacja E S P A przyłącza się do tego typu inicjatyw, jak turnieje, jak, e, wszelkiego rodzaju eventy sportowe. No i dzisiaj mamy taki właśnie, takie święto tutaj na miejscu w Legnicy. Konfeks, e, organizator turnieju, cztery drużyny wystąpiły. Z wielką przyjemnością jako fundacja wspieramy takich zawodników.
Super, dziękuję.